Cześć, witam Was serdecznie. Wiem, że rzadko ostatnio nagrywam, ale to moje ostatnie dni w Anglii, ostatnie dni na tym warsztacie. Nie zostaje żadnych takich, wiadomo, grubych robót, żeby ktoś po mnie nie musiał tego składać. W czerwcu wyjeżdżamy do Polski. W lipcu, mam nadzieję, za- zacznę działać już u siebie. No i wtedy zacznę więcej nagrywać. Dobra, pokażę Wam dzisiaj, jak skasować olej i inspekcję w Volkswagenie, który już nie ma tutaj żadnego przyciska na desce rozdzielczej, tak? Przycisku. Także jest troszkę to inna procedura. Włączamy zapłon sobie. I teraz tym przyciskiem tutaj lecimy sobie na boki, żeby było driving data, czyli po polsku pewnie będziecie mieli trochę inaczej. O, dokładnie tak ma być. Czyli pokazany, jaki jest zasięg auta, jakie są parametry, tak? I teraz właśnie sobie nie jedziemy góra dół tym przyciskiem, jedziemy sobie i szukamy sobie zasięg właśnie, range, co nie? Zasięg. Wciskamy i teraz ten przycisk OK na kierownicy przytrzymujemy sobie przez dziesięć sekund i później puszczamy. Puszczamy. I teraz mamy tak jakby ukryte takie menu, zobaczcie. Mamy serwis i mamy skasowanie serwisu olejowego i skasowanie inspekcji, tak? Tu nawet mamy engine code, jakieś różne głupoty. Dobra, nas interesuje tylko to. Wjeżdżamy, przyciskamy przycisk OK. Przyciskamy znowu OK, mamy skasowany, tak? I teraz sobie... Sorry, nie chcę, jeszcze raz to zrobiłem. Dobra, nieważne. I teraz sobie przejedziemy na inspekcję. Niech to zniknie. O, jedziemy inspekcję, OK. Na kierownicy, znowu OK. I mamy skasowany serwis olejowy i inspekcję. Dobra. Wychodzimy sobie na bok tym i mamy. Możemy sobie jeszcze zobaczyć teraz na radio. Wyłączyłem niechcąco. Zobaczymy, jak to tu wygląda na radio. To jest w milach, w Polsce będzie w kilometrach. Dobra, nagram jeszcze to samo po angielsku. Także nie komentujcie, że dwa razy to samo. <laughs> Dzięki, na razie.